Cześć i czołem! Dzisiaj postanowiłam nagrać test nowości firmy Affect. Jest sporo nowości, bo mamy i podkład, i pudry, i jeszcze nawet utrwalacz do makijażu. Mam tutaj karteczkę z paczki P R-owej, którą dostałam i przeczytam Wam, co będziemy dzisiaj testować. Zacznę od podkładu, czyli w takiej pojedziemy kolejności, jak to się będzie nakładać. Nazywa się Skin Expert Moisturizing Foundation dla suchej i mieszanej cery. Producent pisze: doczekał się dwóch nowych odcieni. Ach, <laughs> to dużo tłumaczy, zaraz wam powiem. Jest to podkład nawilżający przeznaczony dla skóry suchej i normalnej, zapewnia optymalne krycie przez równoczesny brak obciążenia skóry. Wiecie co, dostałam tylko jeden w odcieniu pięć i tak sobie, jak go zobaczyłam, to pomyślałam, hmm, o co chodzi? Czyżby oni wysyłali wszystkim piątkę, dlatego że zakładałem, że jesteśmy bardzo brązowe po wakacjach. Ja jestem bardzo brązowa, zobaczcie, dekolt mam cały czas czekoladowy. Natomiast twarz już mi się trochę rozjaśnia, no wiecie, siłą rzeczy jednak więcej przy niej majstrujemy z pielęgnacją. E, dlatego i mówię z góry, że on jest pomarańczowy ten podkład, ale ja go nie przetestuję teraz, a wiem, że są jaśniejsze, to nie przetestuję go prawdopodobnie nigdy, bo <laughs> co najmniej przez kilka miesięcy nie będę znowu tak brązowa. Także ja go sobie tam ogram, rozjaśnię, to już z góry mówię, jakby ktoś chciał mieć zawał serca, że jest pomarańczowy i ciemny. Także tyle wiem o podkładzie, tylko z tyłu jest, że jest nawilżający. Dobra. Potem mamy tak, puder mineralny Soft Touch i mam go w wersji nowej sypkiej, przeznaczony do każdego typu cery, idealnie utrwala podkład, nie dając efektu maski, sprawia, że skóra wygląda zdrowo i naturalnie. To kosmetyk, który możesz używać też pod oczami, więc ekstra. Nowa sypka odsłona, ale dostałam też dwie sztuki w wersji prasowanej, jasne dość, zero zero dwa i zero zero jeden. O, jeden mi się odkleił. Mamy też jeszcze mineralny puder wypiekany i to jest T zero zero trzy. Eee, Perełka wśród rozświetlaczy, idealne połączenie srebrno-złotej tafli. Formuła pudru wypiekanego łączy w sobie niezwykłą wydajność oraz trwałość. Zawarte w pudrze minerały dbają o cerę. Ok, i mamy jeszcze coś, co mnie bardzo interesuje, to jest utrwalacz do makijażu. E, utrwali każdy makijaż, to bezbarwny spray, który tworzy wodoodporny film na twarzy, chroni makijaż przed warunkami zewnętrznymi. E, żeby mieć e, wgląd w to, jak się zachowuje i podkład, i spray, to po prostu pół twarzy spryskam, pół nie spryskam, żebyśmy wieczorem wiedziały, e, czy to działa, czy nie. Spryskać za odległości trzydziestu centymetrów. <coughs> Jeszcze później przeczytam. Opakowanie, opakowanie to jest typowy taki spray, czyli aerozol i coś takiego ma oczywiście Kryolan, to wszyscy wiemy, on jest moim zdaniem najlepszy na świecie do takich zadań. Natomiast drugi, który taki kojarzy, to chyba Makobo. Na buzi mam krem nawilżający z witaminami Face Base od Bobbi Brown. Kupiłam jako nowość. W ogóle używam właśnie teraz produktów Bobbi Brown i marki jednej nowej drogeryjnej, która jest bardzo dobra. Myślę, że niedługo Wam więcej o nich powiem. Do nałożenia podkładu użyję syntetycznego pędzla, ten jest akurat z linii Expert, to jest ten taki ścięty, który fajnie się wpasowuje tutaj w kształt cery i jedziemy z podkładem. Oczywiście najpierw go wymieszam, już nie słychać, żeby tam coś pływało. E, opakowanie z pompką, sprawdzałam tylko kolor na policzku i mówię, uwaga, teraz wszyscy, którzy chcieliby się załamać, no ten kolor jest <laughs> i taki konkretny. Widzicie, o ile na czole on się naprawdę pięknie tutaj wpasował, o tyle tu go sobie trochę pościągam, gdzie trzeba. Dość łatwo się rozprowadza. Nie, nie smuży ani nic takiego, nie jest jakiś taki tępy czy coś. Wszędzie muszę się tutaj, wiecie, postarać przy linii włosów, przy linii brwi, tu gdzieś przy nosie, żeby nie pozostały jakieś takie dziwne placki, bo widzicie, w tej chwili już mi się ładnie zrównała cera z opalenizną. Nawet opaleniznę mam cały czas ciemniejszą niż buzię, więc do tego celu jest ok. Ja na przykład uważam yy, i o tym mówię przy dobieraniu podkładu, że moim zdaniem kolor podkładu powinien być dobrany do reszty ciała, bo jak widzicie, yy, w tej chwili to do siebie pasuje, a jakbym nałożyła dużo jaśniejszy podkład, czyli w tonacji mojej skóry w zasadzie jaśniejszy o połowę, to by po prostu wyglądało kiepsko, bo buzia by była dużo jaśniejsza. Musiałabym się trochę tam ratować, wiecie, bronzerem też się da. Niemniej uważam, że to wygląda naturalnie, więc będę się cieszyć opalenizną, póki mogę. Słuchajcie, podkład wygląda bardzo ładnie na razie. Jest bardzo taki delikatnie świetlisty. Nie jest taki może super tłusto, mokry, jak niektóre z podkładów, które ostatnio próbowaliśmy. Bardzo łatwo się rozprowadził, bardzo łatwo się rozcierał. Krycie powiedziałabym, że ma idealne jak dla mnie na co dzień, bo to jest takie mocne, średnie krycie, czyli, czyli średnie, ale wiecie, ale takie naprawdę konkretne, takie jak lubię. Trochę mi przebija ten mój wąs, wcale się nie dziwię, bo to jest bardzo silne przebarwienie, jeszcze w takiej kolorystyce niekoniecznie y, życzliwej, więc nakładam odrobinę fioletowego korektora. To jest akurat Smashbox ko-, y, kredka korygująca. Powiem Wam szczerze, że nie jestem pewna, czy ona jest cały czas dostępna. I na to trochę mm, korektora z NARS. No niestety, poczekam jeszcze, aż troszeczkę bardziej zblednę, czyli pewnie z jakiś tydzień do dwóch i zacznę kurację kwasami, żeby to też rozjaśnić. Może nawet się wybiorę do kosmetyczki, nie wiem. Słuchajcie, natomiast, natomiast pod oczy nałożę korektor numer dwa Benefit Boing. Wiecie, co zauważyłam? Że on jest e, świetny właśnie w takim pełnym makijażu, czyli kiedy go utrwalimy, nakładamy na krem i tak dalej. Natomiast jak go nakładam samego, wiecie, jak muszę wyjść z domu i na przykład chcę tylko gdzieś tam odrobinę zakryć pod oczami, e, no to nie jestem go taka pewna. Idę umyć gąbkę i zaraz wracam. Konkretniej mam na myśli to, że on jest dość suchy Troszkę jednak czepia się suchych skórek. I jak jest taki nieutrwalony, nałożony cieniutko, tak wiecie, to, to trochę to wszystko e, się robi takie suche i półprzezroczyste. No w sumie to mogłam wziąć ten odcień numer trzy. Ale nie bójcie się, to naprawdę zaraz wszystko ogarnę. Wklepuję go pędzlem od em, podkładu, dzięki czemu ta resztka podkładu, która tu była, wiecie, troszkę mi ten korektor przyciemni. Powiem Wam, że na razie jestem pod takim bardzo pozytywnym wrażeniem tego podkładu, bo on jest piękny, rozświetlający, nie zasycha, nie wchodzi w zmarszczki, ma to swoje rozświetlenie. Niemniej próbujemy teraz pudru Affect Soft Touch w wersji sypkiej, mineralnego i skoro... Af- Oj, otwarty był. Takie opakowanie też niedługo będziemy mieli fajne, przekręcane. Coś się wysypało. I skoro Affect powiedział, że można pod oczy, to można pod oczy. Czyli pędzelek ja akurat biorę z ze złotego zestawu. Najpierw wklepuję w jedną i w drugą stronę i zmiatam tu sobie nadmiar. Faktycznie prawie go nie widać na twarzy. I na resztę twarzy pędzelkiem T sto dziewiętnaście. Zobaczcie, widzicie? Jest cały czas widać taki ładny połysk na twarzy. O, jak ruszam głową, szczególnie na czole. To wynika z tego, że i ten podkład ma właściwości rozświetlające i e, puder jakby nie jest na tyle matowy, żeby, żeby to wszystko, wiecie, zakryć i żeby to wyglądało zbyt matowo. I tak ja też jestem tego zdania, że jak jest puder, jak jest podkład rozświetlający i się nakłada super matowy puder, no to trochę się to mija z celem. Ja takich pudrów nie używam. Tutaj też nie jest napisane, żeby to był wyjątkowo jakoś e, matujący puder. Strasznie mi się podoba to, że można go używać właśnie i pod oczy. Ja nie twierdzę, że tylko ten, ale jakby, że to jest puder mineralny, który możemy użyć i pod oczy, i na twarz, taki dwa w jednym, bo ja lubię e, osobno, natomiast tutaj może nawet będzie, wiecie co, um, fajny właśnie puder, taki dwa w jednym i te sobie odpuszczę, bo to jest to samo, tylko prasowane z tego, co tutaj e, wynika. Jeden muszę sobie wkleić, bo mi wypadł, ale to nie szkodzi. E, jak będę miała jaśniejszą cerę, to może go wypróbuję. E, tak, czyli został mi teraz rozświetlacz w zasadzie i jeszcze ten e, spray. E, ostatnio używałam parę razy tej palety, to jest Kobo, paleta do konturowania, e, matowa, także ona ma tutaj dość fajne, ciemne odcienie i pędzelek T sto dwadzieścia. Cieszę się, że Wy się cieszycie, że on wszedł do pojedynczej sprzedaży, bo faktycznie jest to świetny pędzel. I on bardzo miękko nakłada, nawet najbardziej napigmentowane produkty. Używam tego najciemniejszego bronzera z palety. Teraz ten jaśniejszy. Tak to zostawię. E, różu na razie nie będę używać. Zobaczę później sobie w tutorialu, ale przejdźmy już do tego rozświetlacza. Jestem go bardzo ciekawa. Pędzelek to jest T sto dwadzieścia dwa. Powiem Wam, że ja lubię rozświetlacze mineralne.
Bo one dają zawsze przepiękny efekt. I taki gładki, taki, taka to jest cieniutka warstwa na skórze, bardzo odbijająca światło. Ładny. Faktycznie jest to połączenie, muszę przyznać, srebra i złota. Jak czytałam ten opis, to byłam troszkę sceptycznie nastawiona i on absolutnie nie prezentuje się nałożony na suchą skórę. E, dopiero po wmasowaniu w cerę. Tutaj jest po prostu podkład, jest inne podłoże, takie trochę bardziej mokre powiedzmy, i on się pięknie tutaj rozprowadza i naprawdę ładnie wygląda. Także fajny. Fajne jest to, że nie bieli, nie jest też to jakiś e, ekstremalnie hiper z kosmosu widoczny rozświetlacz. Pewnie jakbym nałożyła dużo więcej, to też efekt by był mocniejszy, natomiast mi się taki podoba, wiecie, no nie dość, że jestem skwarką, to jeszcze nie chcę tak bardzo błyszczeć. Także y, jestem na tak i został nam ten utrwalacz, także ja go wstrząsnę, nałożę go po prawej stronie. Jest czuć tylko taki przyjemny powiew, jak się za blisko zrobi, no to jest czuć kropelki, widzicie, tu sobie psiknęłam. Zobaczymy. Ja powiem Wam, że ja jestem tak dość dobrze nastawiona, bo wydaje mi się, że przy tej formie y, to nie może być w zasadzie wtopa, także okej. Spadam do y, makijażu. Jeżeli wszystko będzie cudownie, y, a myślę, że będzie, to już nie będę wracać. Zobaczymy się po prostu wieczorem. Jest godzina jedenasta, także zobaczymy się wieczorem na podsumowaniu. Hejka, i wykończyłam makijaż. Yy, nie przychodzę powiedzieć, że się stało coś złego, ale mam jeszcze sekundę, to stwierdziłam, że nagram takie wejście po aplikacji makijażu. Słuchajcie, wydaje mi się, że widać jest minimalną różnicę między stroną spryskaną tym sprayem, a tą niespryskaną, szczególnie tu na czole, gdzie mi się więcej prysnęło, że ta spryskana ma taki yy, blask. Mi to się osobiście podoba, yy, że jest taka woalka blasku, jakby mocniejsza. Natomiast mówię, no jeżeli ktoś jest dużym fanem matu, yy, znaczy to może wynikać z tego, że ja po prostu, że za dużo psiknęłam, widzicie? Chodzi mi o tą część czoła. Tutaj jest matowo, a tutaj jest zdecydowanie bardziej błyszcząco. Poza tym nie mam uczucia ściągnięcia, nic mi nie wchodzi w zmarszczki mimiczne, nic dziwnego tu się nie działo, fajnie się konturowało, brązowiło twarz, także na razie jestem jak najbardziej na tak. Kolorystyka bardzo ładnie mi się z dekoltem zgrała, więc jestem z tego bardzo zadowolona. No i zobaczymy się wieczorem. Ale mam dobre przeczucie i do, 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 do wszystkich właściwie produktów, no bo, bo tak, mam dobre przeczucie. Też jeszcze powiem, o widzicie tutaj na przykład na brodzie, jest fajnie widać właśnie wykończenie tego podkładu, gdzie przebija, że on jest taki naturalnie świetlisty, ale to mi jak najbardziej odpowiada. Proszę Państwa, mało by brakowało, żeby Hania zapomniała, że nagrywa. Włączyłam mikrofon. A, właśnie sobie sama przejechałam po palcu. Eee, tak, mało by brakowało, ale jestem. Lusterko szukam. Słuchajcie, ogólnie robiłam dzisiaj e, makijaż też paletą Urban Decay Naked Honey. Jak widzicie, makijaż oczy wygląda pięknie. Natomiast co do makijażu twarzy. No powiem Wam, że między tą stroną, którą spsikałam tym sprayem utrwalającym, a tą stroną, co nie spsikałam tym sprayem utrwalającym, To ja ze specjalnej różnicy nie widzę. Może, a nie wiem, czy mi się wydaje, że ta strona niespsikana się ciut mocniej tu na czole teraz świeci. Nie wiem, powiem Wam, nie widzę specjalnie różnicy w bronzerze, w jakichś dziurach, plamach. Oczywiście starł mi się tutaj, gdzie mam przebarwienie od wycierania nosa i ust. Tu widzę, że mi się troszeczkę wytarł minimalnie, ale są to wszystko ubytki w makijażu do poprawienia. Trochę się świecę, ale to jest świecenie jak najbardziej do opanowania. Zobaczcie, już jest lepiej. Także, hmm, no co do tego sprayu, to jakby nie widzę dramatycznej różnicy, ale może to też wynika z tego, że po prostu sam podkład i pudry są dobre, bo a propos właśnie, sam podkład i pudry muszą być dobre, dlatego że nic mi nie powchodziło w zmarszczki mimiczne, czasem mi z tej strony minimalnie wchodzi, nic mi nie weszło. Um, korektor pod oczami też wygląda całkiem spoko, jest bardzo mocno utrwalony, także ten puder naprawdę mineralny dobrze sypki utrwala. No rozświetlacz się świeci, a z rozświetlaczem absolutnie nie widzę, żeby go tutaj e, ubyło. Także no bardzo fajne produkty od Affectu. Pierwszy raz miałam podkład od Affectu i powiem Wam, że będę po niego chętnie sięgać. Uważam, że jest bardzo długotrwały i, i bardzo wytrzymały, jeszcze w połączeniu z tym pudrem i, i z tym sprayem to już w ogóle jest taka, jak to powiedzieć, seria nie do zdarcia. Także tak, podkład jak najbardziej polecam, bo podobała mi się aplikacja i krycie um, i są na pewno jaśniejsze kolory. Puder był też bardzo przyjemny, bardzo fajnie mi zagruntował ten makijaż, jednocześnie nie zrobił płaskiego matu. Spray był przyjemny w użytkowaniu i myślę, że ogólnie tutaj jest dość dobry podkład, ale albo bardzo dobry. Natomiast myślę, że przy innych yy, jakichś gorszych podkładach on by się mógł lepiej sprawdzić. Ten spray muszę sprawdzić. Yy, no i rozświetlacz jest świetny. Szczerze mówiąc, rzadko kiedy rozświetlacze wypiekane są złe czy nietrwałe, także ogólnie bardzo udane produkty do twarzy Affectu. Bardzo mi przypadły do gustu. E, Warto je wypróbować, dajcie znać, czy e, miałyście już jakieś z produktów do twarzy Affectu, bo jestem bardzo ciekawa. Patrzę na nasze nowości. Patrzę na nasze nowości. Jedną z naszych nowości, Wam pokażę jeden kolor, to jest nowy kolor Turbo Plusa. Mam suchy palec. Nabrałam. Czy Wy to widzicie? No. Także ten tego. Taki biskupi trochę, nie? Okej, e, dobra, to ja teraz uciekam pod gęsią górę. Myślę, że co niektórzy wiedzą, co to znaczy. Uciec pod gęsią górę. Buziaki. Pa.